Witam Was serdecznie na portalu videotesty.pl. Mam na imię Mateusz i dziś zajmiemy się absolutnie najwyższą półką smartfonów aktualnie produkowanych. Będzie to LG 4xhd. Zapraszam do oglądania. Oczywiście naszą recenzję zaczniemy od krótkiego unboxingu zestawu. Tak wygląda pudełeczko od LG 4xhd. Znajdziemy w nim ulotkę odnośnie LG Tag, sam tag NFC. Dokładny widzieliśmy w LG L5, L7 i L9. Szkoda, że tylko jeden. Sony dodawało więcej takich tagów do swoich pudełek. Zawsze nad tym bardzo ubolewam, bo to nie jest droga rzecz. Oczywiście kartę gwarancyjną i uproszczoną instrukcję. W środku znajdziemy ładowarkę, kabel do komputera, no i słuchawki. Słuchawki są tutaj douszne, dość ładne, z taką srebrną wstawką. Grają też dość przyzwoicie, aczkolwiek szału nie robi. O muzyce powiemy sobie troszeczkę później, ponieważ tutaj akurat nie ma się czym chwalić. Tak by wyglądał zestaw właśnie w LG 4xhd, ale nie to jest najważniejsze przecież, bo najważniejszy jest tutaj smartfon o potężnym ekranie, 4,7 cala ekran zrobiony w technologii True IPS o rewelacyjnej jasności i rewelacyjnej rozdzielczości ekranu 720 na 1280 pikseli. No jeszcze niedawno telewizory 32-calowe <laughs> miały taką rozdzielczość i nazywały się wtedy HD Ready. Dziś mamy to na 4,7 cala. No i jak tu nazwiemy taką rozdzielczość? Oczywiście LG 4xhd działa pod kontrolą Androida 4. No i ta nazwa 4xhd, no symbolizuje ona, że tak powiem, to, że smartfon działa na czterordzeniowym procesorze Nvidia Tegra 3 o taktowaniu 1,5 GHz, do tego ma 1 GB RAMu, czyli można powiedzieć, że na absolutna najwyższa półka tych smartfonów i to widać. Zresztą zaraz się przekonacie. Jeżeli chodzi o wykonanie tego telefonu, no telefon bardzo zbliżony do serii L, czyli L5, L7, L9, praktycznie bliźniaczo podobny jak L9. Z tyłu wykonany jest z takiego tworzywa sztucznego o bardzo takiej grubej strukturze.
W dotyku jest dość przyjemny, moim zdaniem to taka bardziej imitacja skóry, no ale bardzo elegancki. Na samym szczycie znajdziemy tutaj wejście na słuchawki, włącz, wyłącz, zablokuj, odblokuj. Po prawej stronie znajdziemy ciszej, głośniej, po prawej akurat nie ma żadnych klawiszy. No i na samym dole znajdziemy wejście na kabel micro USB. Oczywiście mamy przednią kamerkę o rozdzielczości 1,3 megapiksele. No i tutaj mamy tylnią kamerę 8 megapikseli z diodą doświetlającą LED, która kręci filmy w HD. Oczywiście nie dioda, tylko aparat o rozdzielczości 1080p, czyli w rozdzielczości Full HD. Tak to mniej więcej wygląda. Oczywiście sam aparat z geotagami, wykrywaniem twarzy, uśmiechu, w autofokusem i takimi tam różnymi rzeczami, najczęściej nieprzydatnymi, żartuję. No ale jeżeli chodzi o ten system tutaj operacyjny, tak jak powiedziałem, Android w wersji czwartej z nakładką Optimus, też chyba nie, w wersji trzeciej. Zaraz Wam pokażę dla uwierzytelnienia. Informacja o telefonie. Wersja systemu Android 4.0.3, czyli już z jakimiś tam poprawkami. Jak wiemy, LG nie pali się do tych poprawek, nie pali się do aktualizacji swoich telefonów, a szkoda. Całe szczęście, że to wyszło w wersji czwartej. Jeżeli chodzi o sam interfejs, no wszystko dobrze znane. Jeżeli ktoś oglądał moje filmy, jeżeli chodzi o LG L5, L9, L7, tutaj się jakoś specjalnie nic nie zmieniło. Wszystkie te ikonki są dostępne, wszystkie te programy, oczywiście aktualizacja, galeria. Co my tutaj mamy w galerii? Oczywiście pełna integracja z Picasą, ze zdjęciami z Picasy. Co by tutaj pokazać? Zdjęcie akurat może L5. Oczywiście ekran działa rewelacyjnie. Multitouch świetnie, płynnie. Przeglądarka zdjęć, tak jak widzicie, normalna, z jakimiś tam animacjami. Standard. Dobrze, LG Tag. LG Tag pokazywałem już kilka razy. Oczywiście, jeżeli przytkniemy do tego taga, odpala nam się jakaś tam aplikacja, którą wcześniej zdążyliśmy sobie zdefiniować. Co dalej? Mapy, muzyka, albumy. Oczywiście pojawiają nam się tutaj okładki jak najbardziej. No i jeżeli chodzi o granie, nic specjalnego. Nie dość, że LG 4x HD gra dość cicho, to niestety nie radzi sobie i z wyższymi tonami, i z niskimi. Dźwięk przy takiej głośności jak teraz jest dość zniekształcony, niestety.
Oczywiście mamy też ikonkę aby Dolby Mobile, czyli no, na słuchawkach mamy takie, można powiedzieć, jakby Dolby Digital, chociaż no wiadomo, że to jest takie jakby troszeczkę lepsze stereo. Ok, wyłączmy to. Dokładnie tak to wygląda. Smart Share, czyli ewentualnie do obsługi DLNA. Smart World. Stacja multimedialna, tego nie widziałem w poprzednich wersjach LG. Czyli dokładnie możemy sobie to położyć ewentualnie na jakiejś stacji dokującej. No i właśnie tutaj mamy muzykę w takim troszeczkę lepszym wydaniu, okładki i tak dalej. Też ładniej to wygląda. Powiem Wam, ładniej to wygląda niż w tej standardowej opcji muzyka, że tak powiem. Szybko możemy to sobie zakończyć i już jesteśmy w menu. Dobrze, może czas na... No jeszcze powiem o aparacie. Już tutaj wszystkiego stało się zadość. Co my tutaj mamy ciekawego w opcjach? Lampa błyskowa, ostrość i tak dalej, i tak dalej. Pamięć, resetuj. Tryb HDR. Tryb panoramiczny, zdjęcia seryjne, samowyzwalacz. Tutaj niejako sterowanie głosem, jeżeli ktoś powie tam choose czy coś podobnego, no to wtedy aparat robi zdjęcie. Dokładnie. I tak jak powiedziałem, filmy w rozdzielczości Full HD. No, nie będę robił takiego dużego pudełka, jeżeli chodzi o zdjęcie. Zróbmy sobie logo VideoTesty. Oj, nie złapało ostrości. I jeszcze wyszło. Tak, tu już nie mamy na co narzekać. Przy takim świetle, jak tutaj zrobiłem, bardzo, bardzo dobrze zdjęcia wyszły. Więcej zdjęć możecie zobaczyć na portalu videotesty.pl. Tam zrobię jeszcze kilka takich zdjęć, można powiedzieć, krajobrazowych. No i tak jak wspomniana tutaj przeze mnie wydajność, może wejdziemy w jakąś grę. Telefon już się troszeczkę nagrzał z tyłu, już jest ciepły przy tym troszeczkę korzystaniu. Zobaczę, może mi się szybko uda odpalić tą grę, to chociaż zobaczycie, jak to tutaj wygląda. Oczywiście taki telefon nie ma tutaj możliwości lagowania, przycinania, no ale sprawdźmy.
Game, mam nadzieję, że się szybko wczyta tutaj. Tu już we mnie strzelają. Jer. Gra chodzi absolutnie bez przycinki. Sami widzicie, grafika jest po prostu rewelacyjna. Giń. Niestety nie mam szans. No i tyle z mojego grania. <laughs> Tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o płynność z gier. Więcej o płynności, o specyfikacji możecie zobaczyć w moim następnym odcinku, gdzie sparuję, że tak powiem, LG 4xhd z Xperią Tena, która jest na dwóch rdzeniach, ale wyniki też osiągała też bardzo przyzwoicie. Ale przejdźmy jeszcze sobie do ostatniej rzeczy, do internetu. Zobaczmy, jaki ten internet działa, bo to jest najważniejsze. Ja zawsze mówię, że w smartfonach ten internet jest najważniejszy, bo to są w końcu urządzenia mobilne. Coś źle wpisałem. Strona mini wczytuje się bardzo szybko. Absolutnie momentalnie. Wejdźmy na stronę videotesty.pl, bo ona jest bardziej obciążona. I już jesteśmy. Tak powinny chodzić smartfony. Weźmy sobie w jakiś link. Zobaczymy, czy filmy na YouTube będą się odpalały.
Nie ma absolutnie żadnego problemu. Zobaczmy teraz, jak to wygląda.
Witam Was, drodzy Państwo, na portalu videotesty.pl i zapraszam Was dzisiaj do recenzji laptopa, właściwie ultrabooka od Acera Aspire M3 Series i jest to model 581TG.
Sami widzicie, nie ma absolutnie żadnego, żadnego problemu.
Szczegóły modelu, ponieważ jest kilka pod podobną nazwą.
No i to by było w sumie na tyle. Powiedziałem o aparacie, powiedziałem o muzyce, o wydajności, o specyfikacji, o samym wyglądzie. Myślę, że starczy, jeżeli chodzi o te kilkanaście minut filmu. Podsumowując, LG 4xHD no zachwyca specyfikacją, zachwyca ekranem. Samo wykonanie też nie najgorsze, no ale przede wszystkim cena. Cena jest zdecydowanie mniejsza niż Samsunga Galaxy S3 i LG i przepraszam, i HTC One Xa. No myślę, że w granicach 1200-1300 zł można taki sprzęt dostać. No LG tutaj zawalczył na rynku ceną, no i to się chwali, ponieważ za te pieniążki dostajemy naprawdę przyzwoity sprzęt, który powinien nam starczyć na kolejne 2 lata, więc absolutnie nie bać się firmy LG, no i kupować, bo tak jak powiedziałem, za tą cenę ciężko by było wyrwać coś lepszego. To by było na tyle. Zapraszam do komentowania, subskrybowania kanału. No i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!